Jesteśmy we Włoszech i już mam dość, a to dopiero pierwszy dzień.
Fałd tych krętych uliczek i tego, że Włosi robią psikusy.
We Włoszech, w pierwszym miasteczku, w którym się zatrzymaliśmy, na jednym parkingu ktoś nam dla kawału odkręcił kranik od brudnej wody. I jak ruszyliśmy, to zaczęła się wylewać brudna woda. I nam dał kierowca za nami znać, że mamy otwarte. Zostawiliśmy auto w Niederdorf i bierzemy autobus do Lago di Braies.
A ja chciałam na rowerach tam pojechać.
Ale to było 10 km i pod górkę. Więc zdecydowaliśmy wziąć autobus w dwie strony za 32 euro. Jedziemy autobusem.
Jedzie z nami Francesco z naszej klasy, który też się nazywa Michel Moran, ale też Franek.
Oczywiście jakiś inny Francesco. Ale tutaj wołał ktoś kogoś Francesco i Szymon tak wychwycił.
Bo ja mam kolegę w klasie, który ma na imię Franek i Franek, pozdrawiam cię.
Wideo na pewno nie uchwyci tego, jakie tu są widoki. Wysiedliśmy właśnie z autobusu. Dookoła jeziora idzie taka ścieżka. Trochę w górę, trochę w dół.
Tam jest śnieg?
Nie, to taki biały piach. Chyba nie ma tu żadnego lodowca blisko. Tam szliśmy górą. Przepraszam, tam. Nie widać tej ścieżki. A tutaj.
Wjazd na tą atrakcję jest utrudniony, szczególnie dla kamperów. Nie dość, że trzeba kupić ticket na wjazd za 15 euro przez internet, który obowiązuje w godzinach 9-16:30 latem. To jeszcze trzeba zaparkować na parkingu jakimś płatnym. Jest kilka miejscówek dzikich, ale podobno leśniczy się czasem czepiają. Parking dla kampera kosztuje 25 euro, ale też tylko w jakichś godzinach wpuszczają kampery i wypuszczają, więc można tu utknąć. Dlatego zdecydowaliśmy przyjechać autobusem i to chyba była dobra decyzja. Ludzi jest bardzo dużo. Ogólnie fajnie.
To moja.
Moja się przewróciła.
A to jest moja, taka duża. Więc jeżeli tu będzie kieł, to jest moja.
A moja była! A moja była i się ciągle przewraca.
I się przewróciła.
To jest dzwonek.
Łukasz, to jest jednoosobowy kamień.
Say what?
Aha, aha.
<laughs> Fajna mina, Szymon. Dobra, ej! No, dawaj rękę. Łukaszek, odsuń się, nie Nie.
Muszę nakręcić, jak Szymon wpada do wody.
Łukasz, odsuń się.
Kręć, tata, ja nie wskoczę do wody.
Tutaj są parkingi. I są naprawdę duże. Żeby uzmysłowić, ile ludzi tu przyjeżdża samochodami. Dzisiaj śpimy tutaj, na takim parkingu. Od 9 do 19 jest płatny, a w nocy bezpłatny, nie ma zakazu zatrzymywania przez kampery. Jest wieczór, Tuptuś wyszedł na spacerek.
Górze. Widzisz?
Góry oczami Tuptusia.
Ej, coś kropli. Kropli coś.
No deszczyk.
Mały samochód jedzie.
Podszedł pies i zaczął szczekać. Chyba był pies coś było.